Siemanko, dzisiaj będziemy rozmawiać z VALTERWHY na temat klipików.
Siemano.
Siemanko. W ogóle ostatnio tak, VALTERWHY do mnie mówi, że byśmy poczekali trochę, bo jakieś fajne klipiki ma do zrealizowania i o, o nich może opowiedzieć, więc może od tego zacznijmy.
Ogólnie były dwa fajne klipy dla Hilarego Incognito. Już wcześniej Cilu mnie zapraszał na rozmowę, ale trochę zamulałem, bo chciałem, żeby to wyszło, w sensie, żeby premierę miały te klipy, ale jednak nie miały premiery jeszcze, ale będą miały. Myślę, że w najbliższym czasie, na pewno w sierpniu. No i co? No ogólnie dwa fajne klipy, dosyć duże budżety. Uważam, że bardzo dobrze to wygląda. Jeden klip jest fabularny, też jest w niecodzienny sposób pokazana ta fabuła, a drugi klip jest bez fabuły, ale też fajny. <laughs>
Klasa, a powiedz mi, czy ksywka nawiązuje do Waltera White'a z Breaking Bad?
Ani trochę. Bardzo często się mnie to, o to pytają ludzie, ale ksywa nawiązuje do mojego nazwiska, bo ogólnie nazywam się Kuba Walter. Żeby ludzie czytali Walter, a nie Walter, to dałem sobie V, a nie W. Ale i tak gdzie nie pojadę w Polsce, to wszyscy mówią Walter i po prostu tak już musi być. I mówię okej. I w sumie z czasem spodobała mi się ta ksywa. Na początek trochę mnie to wkurzało. Dziwnie się z tym czułem po prostu, że wszyscy myślą, że to jest w nawiązaniu do Breaking Bad, ale w sumie to jest spoko. Yy, chyba łatwo zapad- zapada w pamięć ta ksywa wszystkim, więc <laughs> uważam, że fajna.
To potem po prostu Y sobie dodałeś, żeby to tak podkreślić, czy?
Właśnie dobrze, że o to zapytałeś w ogóle, bo to jest też mega ciekawa sprawa, bo ludzie się mnie pytali, dlaczego mam ksywę Walter. Dlaczego, dlaczego, nie? Dlaczego jesteś Walter? Cały czas Walter, dlaczego?
Dlatego Y.
Why?
Dwa w jednym. Tak jak jesteśmy już przy początkach w sumie. Kiedy to się zaczęło, jak się zaczęło?
Wiesz co, kurde, to się zaczęło tak, że wziąłem z szafy klasycznie gdzieś tam na, w domu rodzinnym starą lustrzankę. To był Sony Alpha trzysta, jak dobrze pamiętam, chyba tak. No i jakieś foteczki, coś tam ten. Ogólnie jestem w ogóle z małego miasta, jestem spod Olsztyna, więc jakby nie mieliśmy za bardzo co robić, nie było nic fajnego. Na internecie widziałem, że ludzie w większych miastach robią jakiś car spotting i tak dalej, jakiś street photography w ogóle. No ja co, jakby nie miałem co robić, to chodziłem do lasu, robiłem zdjęcia jakichś kwiatków i w ogóle. Tak się uczyłem też w sumie, na czym w ogóle to polega mechanicznie i tak dalej, w sensie co to jest przysłona, co to jest I S O i tak dalej. Potem, no to mieliśmy tak z piętnaście lat, szesnaście, no i ziomale zaczęli robić muzę, nie? W sumie wtedy jeszcze nie byliśmy ziomalami, w sensie znaliśmy się, ale nie byliśmy jakimiś dobrymi ziomami, po prostu mieszkaliśmy w tym samym mieście, a tam się wszyscy znają. <laughs> I podbili do mnie, czy bym nie chciał im zrobić fotki na okładkę. No dobra, zrobiłem im fotkę, byli chyba zadowoleni, nie wiem, nawet nie pamiętam już co to było szczerze. No jakoś tak zaczęliśmy się kumać, to były czasy w ogóle tego Hot sześćdziesiąt, dwa i tak dalej. I właśnie wtedy zaczęliśmy siedzieć na chacie z nimi, oni zaczęli robić muzę i w ogóle, a ja tam myślałem nad tym już wtedy, że fajnie by było nagrać teledysk. Zacząłem jakby dużo oglądać YouTube'a, jeśli chodzi o, o samą fotografię, a wiadomo, że jak są często ci fotograficzni YouTuberzy, to oni też robią, robią filmy na YouTube'a, <laughs> więc to wszystko fajnie wygląda i zacząłem się w ten sposób jarać filmem. No i potem kupiłem Sony A sześć czterysta i zrobiłem pierwszy klip i tak to poszło. Pierwszy klip zrobiłem w ogóle jakoś właśnie cztery lata temu.
Klasa. I cały czas tylko klipy robisz?
Wiesz co, miałem epizod bardziej komercyjny, jakieś rolki takie tam właśnie bardziej no, komercyjne rzeczy. Jak, jak robiłem tego więcej, to złapałem takie uczucie, że chyba się wypalam, nie? Że chyba, chyba jednak ja nie chcę chyba tego robić, chyba jednak nie chcę w ogóle kręcić, nie chcę robić zdjęć i tak dalej. Szukałem roboty, nie chcieli mi dać roboty, wkurwiłem się, powiedziałem, dobra, jebać was, ja będę teraz tylko kręcił klipy i robił to, co mi się podoba w życiu. Kręcę klipy i robię to, co mi się podoba w życiu. I w sumie robię tylko klipy, czasami jeszcze foty jakieś i tak dalej, jeszcze rolki, jakieś aftermovie i tak dalej, ale wszystko cały czas wokół muzyki i wokół zajawkowych rzeczy, nie? Jakby już nie robię rzeczy typu restauracje i tak dalej.
A bardziej ci się podoba robienie fotek czy teledysków jakby rapowych?
No nie, no ogólnie film, nie? Wszystko, co z filmem związane, bardziej mnie jara.
Film.
Chociaż też lubię robić foty, ale bardzo je lubię robić pewnie dlatego, że robię je rzadko. I jak już mam powód, żeby je zrobić, to, to jest zazwyczaj coś fajnego, więc zawsze coś fajnego też wychodzi, bo ja na przykład, wiesz, robię, nie robię fot przez cztery miesiące i idę gdzieś i myślę, kurde, pewnie nic nie zrobię fajnego, nie? No i coś tam robię i zawsze coś fajnego wychodzi, więc się tym jaram wtedy i, i zawsze jest fajnie. Ale ogólnie wolę film.
A po Sony A sześć czterysta jaki był twój następny sprzęt?
A siedem S trzy.
I masz do teraz ten sprzęt.
Tak, tak, no.
Teraz może przejdziemy sobie dalej do placemencików.
Wiesz co, dla Lubina nie robiłem jakoś dużo. W sumie zrobiłem jeden klip jego solowy i jeden, gdzie był na ficie. I to chyba wszystko.
Tak? Ja myślałem, że tam robisz większość dla niego, ale w każdym razie możesz o tym opowiedzieć.
Ogólnie o tym, jak z Lubinem się złapaliśmy?
Pewnie.
Ogólnie jak przeprowadziłem się do Gdańska, to całkiem często bywałem w Wagon Studio, którego już niestety nie ma, a było zajebistym miejscem. No i tam poznałem się najpierw z Mikim i z Ucinem, jeśli chodzi w sumie o raperów tutaj trójmiejskich. Któregoś razu właśnie podbili do mnie, żeby nagrać klip, na którym był Lubin z bokserem na ficie, to był Top Boy. Jakoś tak po prostu generalnie trójmiejska branża jest bardzo mała, tutaj się wszyscy znają, wszyscy się kumają ze sobą, wiesz, wszyscy działają ze sobą, więc naturalnie tak wyszło, że też z Lubinem się poznaliśmy, co było dla mnie ogólnie też bardzo fajne, bo zanim mieszkałem w Gdańsku, to słuchałem jego muzy i się tym jarałem, więc to było fajne. Ja gdzieś tam na początku też podbiłem z własną inicjatywą, chyba to było wtedy, żeby zrobić zdjęcia na jednym z koncertów, coś takiego. Nawet nie, nie wiem w sumie, czy te Chyba te zdjęcia nawet nie ujrzały światła dziennego. Nie wiem, czemu są zajebiste, mamy jeszcze na kompie, więc może je wrzucę.
To w takim razie o White'cie dwa jeden jeden pięć robiłeś mu rolkę, kiedy był w studio.
Tak, tak. O, no i to jest też nawiązując do tego, co wcześniej powiedziałem. Siedziałem dużo w wagonie, tam poznałem wszystkich realizatorów, poznałem Trapera i Traper kiedyś do mnie dzwoni, słuchaj, przyjeżdżaj, będziesz kręcił rolkę, bo White wbija do studio, nie? Nakręciłem, było fajnie. Ogólnie ja bardzo dużo zawdzięczam chłopakom tutaj, których poznałem w Trójmieście. No ogólnie tutaj wszyscy się wspieramy i tak dalej i, i zawsze jak jest coś fajnego do zrobienia, to angażujemy w to innych. No i, i właśnie Traper dał mi tą szansę, żeby zrobić coś takiego, że wiadomo jednak jak jest się z mniejszego miasta i wrzucasz w pewnym momencie rolkę, że nagrywałeś White'a, to już ludzie wtedy dopiero kumają, okej, on jednak naprawdę robi, a nie tylko coś tam sobie, wiesz, klika.
I jeszcze miałeś klipik z Kaziorem.
Tak, z Kaziorem. Z Kaziorem też spontaniczna akcja. Pojechałem, w ogóle to było tak, że jechałem do Warszawy e, nagrywać teledysk dla mniejszego artysty. Nie miałem co robić ogólnie w ten pierwszy dzień. Mówię, kurde, jadę do Warszawy, coś można by zrobić fajnego. I tak popytałem znajomych, czy, czy znajomych ogólnie realizatorów, producentów, jakichś artystów robią, czy może mają jakieś fajne sesje, czy, czy jakieś studio, coś ten. No i napisałem do Zasadnika, a z Zasadnikiem też się znam z tam, gdzie pochodzę, z Olsztyna i też go poznałem ogólnie przez klipy. Z realizatorem ogólnie w Warszawie bardzo dużo realizuję raperów. Pytałem, czy, czy ma może jakąś fajną sesję, może bym wbił coś, jakieś fotki, coś ten. I Zasadnik napisał, ty, a nie chcesz zrobić klipu dla Kaziora? No mówię, mogę zrobić.
Elegancko. I ostatni placement, o który zahaczymy, to jest Polski Bandyta.
I ta sama historia, Polski Bandyta też po prostu poznany, poznałem go w ten sposób, że robiłem rzeczy z chłopakami w Trójmieście tutaj i naturalnie jakoś po prostu w pewnym momencie się przecięliśmy. Z Polskim Bandytą też jest ciekawa historia naszego poznania, bo poznaliśmy się w momencie, gdy nagrywaliśmy trzy klipy, na których on był na ficie. Nagrywałem je wszystkie. Poznaliśmy się na właśnie w tym pierwszym dniu. Na następny dzień też nagrywaliśmy klip, na którym on był na ficie i na następny dzień też. I taka trzydniówka była, trzy dni po prostu z Polskim Bandytą. A ogólnie to poznałem się z nim głównie przez, przez Ucina, myślę. Myślę, że no ten, ten pierwszy klip właśnie mieliśmy zrobić. Ucin i Polski Bandyta, Nipsey Hussle to było.
I wszystkie jakby placementy tak zdobywasz, że ktoś coś polecił, czy...
Tak, głównie polecenia, no, głównie polecenia. Też wiadomo, fajnie jest wyjść z własną inicjatywą ogólnie. Jeżeli na przykład, no ja w moim przypadku uważam, że teraz może się to powoli zmienia, ale jeszcze nie mam takiej marki, nie mam takiej wyrobionej pozycji w branży i tak dalej i uważam, że fajnie jest po prostu wychodzić z inicjatywą i pokazywać ludziom, że, że coś potrafię zrobić, nie? I ogólnie, jeżeli macie coś takiego, że robicie coś fajnego, to piszcie do ludzi, pchajcie się ogólnie, jak nie drzwiami, to oknem, nie? Nic nie szkodzi napisać, a, a zawsze może się urodzić z tego jakiś fajny projekt i, i po prostu wpis do portfolio fajny. Ja też ogólnie uważam co do placementów, że placementy też nie są najważniejsze, nie? Bo ważne jest właśnie to, co robisz. Powiedzmy, że zrobiłeś dziesięć klipów dla bardzo małych raperów, ale one są naprawdę dobre. To uważam, że to ma większą wartość niż zrobienie jednego średniaka dla kogoś większego, co albo nawet nie, że dla kogoś większego, ale coś, co po prostu się wybiło i ma duże wyświetlenia, a, a jest po prostu średnie, nie? Ja uważam, że, że liczy się to jakby co się robi, nie? No bo to też da ci furtkę, że masz jakby jakąś podkładkę, żeby pisać do kogoś wtedy, że ej, na przykład ej mordo, bo grasz koncert u mnie w mieście, a ja robię zdjęcia i chciałem ci zrobić zdjęcia i czy, czy możemy się jakoś dogadać. I chodzi o to, że i wydaje mi się, że też w moim przypadku tak działało, że ludzie nie patrzą na to, jakie liczby robią twoje rzeczy, tylko jak to wygląda, bo wiadomo, że te liczby z czasem przychodzą, nie? A, a jednak, żeby zrobić coś fajnego, no to musisz już poświęcić trochę czasu i raczej ludzie nie biorą, wiesz co chodzi, takich yy, byle kogo, tylko raczej patrzą, że jeżeli ktoś robi fajne rzeczy i ma jakiś tam potencjał, no to wtedy będą chcieli działać.
Czaję, a jeśli chodzi właśnie o nie placementy takie większe, tylko właśnie jakichś mniejszych raperów, to też wszystko jest tak z polecenia, czy masz jakiś patent na zdobywanie klientów?
W ogóle wydaje mi się, że moja mini kariera, jeśli chodzi o jakiś tam underground, się zaczęła w momencie, jak wrzuciłem chyba z dwa czy trzy lata temu posta na grupkę na Facebooku, coś typu rap underground Polska, wiesz o co chodzi. I myślę, że to się wtedy zaczęło, bo to w ogóle ja za- zajarałem się wtedy efektami ogólnie i wiesz, te <laughs> klasyczne jakieś tam Liquid Explosion z, z tutoriali Briana Delimata. Zrobiłem jakieś tam próbkę w ogóle właśnie, nawet nie na, nie na swoich ujęciach, tylko ja brałem stare klipy wtedy, nie wiem, to na przykład był Fałki, pamiętam, Pop Smoke, jakiś w ogóle raperów, wiesz, z internetu tak naprawdę, z którymi nigdy się, no, jakby po prostu brałem ujęcia z internetu i nakładałem na nie swoje efekty i wrzuciłem jakieś tam właśnie demówki na te grupki i wtedy mega dużo ludzi do mnie napisało, nie? No wiadomo, że to były, kurde, wiesz, robienie efektów za sto złotych wtedy, ale dla małolata to i tak było fajne i poznałem też kilka osób, z którymi mam kontakt do dzisiaj. Poznałem przy te grupki, nawet jeśli oni nie robią rapu, niektórzy robią, niektórzy już nie robią, ale ogólnie, ogólnie mam kontakt z kilkoma osobami i, i uważam, że poznałem fajnych ludzi tam też. <laughs>
A jaką byś miał na przykład radę dla początkujących?
No, napierdalać, nie? Trzeba napierdalać. Zakładam, że powinienem powiedzieć teraz coś konkretniejszego, prawda?
Nie musisz, ale jak masz jeszcze coś, to możesz powiedzieć.
<laughs> No to... O, no to ja myślę, że mogę powiedzieć, żeby mieć wyjebane na to, co mówią inni. Też nie, nie w takim aspekcie, że ślepo iść, po prostu co sobie wymyślisz, to robisz na ślepo i, i jakby nie liczysz się z konsekwencjami ani nic takiego, bo to też nie ma sensu. Znaczy, nie zawsze ma sens, może tak lepiej, ale chodzi o to, że podam ciekawy przykład. Jeżeli pokazuję klip na przykład znajomym, którzy jakby nie są w branży, nie są aż tak zajawieni klipami, nie są aż tak bardzo w produkcji muzyki i tak dalej, i tak dalej, w całym tym procesie branżowym, ogólnie muzycznym, to oni często mówią spoko, wiesz, albo klip fajny, ale piosenka chujowa, nie? I, i sobie myślisz tak, Boże, wiesz, jakby pokazuję ci kurwa teledysk, na którym siedziałem x godzin, a ty mi mówisz, że fajna, ale piosenka chujowa i zaczynasz się zastanawiać, a może to wiesz, może to nie jest wcale takie fajne, a może to, a może tamto. A z drugiej strony jak pokażesz go komuś, na przykład kto kuma o co chodzi, kto wie jak to się robi i tak dalej, to dostaniesz całkiem inny feedback i wiesz, dowiesz się na przykład co było fajne, co było niefajne i tak dalej. I wydaje mi się, że głównie to jest ważne dla początkujących, że żeby słuchać się jakichś tam opinii i tak dalej, ale ludzi, którzy są w miejscu, gdzie ty byś chciał być tak naprawdę, nie? To jest ogólnie, ostatnio to w internecie mam wrażenie się zrobił taki populizm, ale to jest ogólnie prawda, uważam, bo nie wydaje mi się, żeby ktoś, kto nie był z branży, kiedykolwiek dał mi jakąś radę, która by zadziałała w tym, w tym temacie.
Bardzo fajna rada. Teraz jeszcze zapytałbym, czy miałeś jakiś przypał z jakimś raperem albo jakąś krzywą akcję? Coś?
Krzywą akcję, krzywą akcję. No i właśnie nawiązując do tej grupki facebookowej, no to tam miałem przypadek, że zrobiłem jakiś mashup chyba za trzysta złotych i mi nie zapłacili i to tyle. W sumie raczej chyba nie miałem nic takiego, że, że jakieś problemy były. O, mam ciekawostkę. No to w sumie ciekawostka i przypał. Dwa w jednym. Kiedyś jadąc na klip do Wrocławia, kurde, to było chyba z dwa czy trzy lata temu, już dawno temu. Właśnie kręciliśmy wtedy z Flipsem. Było jakoś w nocy już. I pamiętam, że była zima, była mega zimno i byłem tak zmęczony. Nie wiem nawet czym, ale byłem tak zmęczony, że w ogóle ledwo kontaktowałem wtedy. Mieliśmy przesiadkę w Poznaniu, jechaliśmy z Olsztyna, mieliśmy przesiadkę i poszliśmy do McDonalda, bo mieliśmy tam przerwę chyba z czterdzieści minut. Ja ogólnie mam taką tendencję, że często zapominam różnych rzeczy. To znaczy nie, że zapominam na przykład, że zapomniałbym dzisiaj z tobą, wiesz, bić na Discorda, bo takie rzeczy pamiętam, ale zapominam na przykład, że coś gdzieś położyłem. To mi się zdarza bardzo często w sumie. Położyłem walizkę, miałem dwie walizki. Jedna walizka była z, ze sprzętem, druga była z ciuchami. Tam jechaliśmy chyba na trzy dni. Dobra, w każdym razie generalnie miałem walizkę, jedną walizkę, która była z ciuchami, miałem e, obok siebie, tak, że ona trochę jakby wystawała na przejście między stolikami w tym McDonaldzie. No i Flips wziął tą walizkę i włożył ją pod stół i mówi, mordo, wezmę ci tu pod stół, bo jeszcze ktoś kopnie, coś tam, coś tam, nie? No spoko, nie? Zjedliśmy i zasiedzieliśmy się trochę, coś tam pogadaliśmy i patrzymy i wiesz, kurde, za chwilę mamy pociąg, nie? I rura na peron. No i w drodze już z Poznania do Wrocławia skapnąłem się, że zostawiłem walizkę z ciuchami. Na miejscu musiałem po prostu coś ogarnąć. <laughs> Ale dobrze, że to była ta walizka z ciuchami, a nie ze sprzętem. To, to jest przypał, ale raczej wynikający z mojego, z, mo- z mojej głupoty, a nie, nie gdzieś tam z, z jakichś klipowo, typ, typowo klipowych rzeczy.
Nie ud-, nie udało się odzyskać.
Nie, nie udało się odzyskać. Ja tam próbowałem jeszcze o szóstej rano dzwonić, ale, ale nie, nie udało się. No.
Ostatni w sumie na sam koniec, y, temat, czyli szybkie pytanka. Y, wymarzony sprzęcik.
Hmm. Nie wiem, Ari jakieś.
Wymarzony placement z Polski i z zagranicy.
Polski. Ej, ostatnio nad tym myślałem. Z Polski Malik Montana.
Pewnie.
A z zagranicy Luciano albo Skepta.
Montaż czy nagrywanie?
Ogólnie nagrywanie. Ja mega lubię pracować z ludźmi, nawet jak ciężko się z nimi pracuje i ciężko się z nimi dogadać, to ja po prostu lubię być taki, wiesz, że, że jakby ogarniać dużo rzeczy, tak nie, bo jakby przy kompie jak usiądziesz, to siedzisz, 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 klikasz, klikasz, siedzisz. A jak jesteś na planie, no to jednak, wiesz, coś się stanie zawsze ciekawego, coś tam, coś tam, wiesz, cały czas jesteś w takim biegu. Lubię to ogólnie. Lubię też ogólnie te mega, mega lubię te zmęczenia, jak wracasz z planu, no? Że wiesz, na przykład po całym dniu jeszcze masz do przejechania sto pięćdziesiąt kilometrów i jedziesz po prostu, jedziesz autostradą i słuchasz muzyczki i myślisz sobie, no to był zajebisty dzień, nie? I, i wtedy czuję, że to jest to, co ja bym chciał robić właśnie.
Klasa. E, zarwać nockę czy odpuścić zlecenie?
Nie no, zerwać nockę, wiadomo, chociaż ja ostatnio się trochę rozleniwiłem, ale no już powoli powiedzmy, że wracam na właściwe tory.
Fabuła czy spontan?
Fabuła. Ja ogólnie lubię, jeżeli klip ma coś takiego w sobie, że nie każdy to skuma, a spontany często dla mnie są stresujące, w sensie w samym nagrywaniu. Ogólnie i tak one wychodzą zajebiście zawsze i nieraz usłyszałem właśnie, że artyści myśleli, że to będzie dużo gorzej wyglądało po tym, co mieliśmy na planie i jak się denerwowaliśmy, że w sumie to nie mamy pomysłu, że nie możemy znaleźć miejscówki i tak dalej jakieś na spontanie, ale zawsze jakoś to ratuje. Ale ogólnie fabuła. Lubię, lubię ogólnie wartość. Ja generalnie lubię sztukę wszelkiego rodzaju i lubię, jeżeli coś ma właśnie wartość artystyczną, jeżeli coś mówi więcej niż widać na pierwszy rzut oka.
Stałka czy zmiennoogniskowy obiektyw?
Zmiennoogniskowe. Kiedyś bym powiedział, że stałka, ale to dlatego, że nie stać mnie było na zmiennoogniskowe. Nie mówię, że, że stałki są wszystkie tanie, bo są stałki, które kosztują mega, mega, mega dużo, ale <clears throat> myślę, że, że, że zmiennoogniskowe.
I ostatnie pytanko, co najbardziej w tym lubisz, a czego nie?
Ogólnie w procesie całym.
W całym procesie tworzenia teledysków ogólnie, to najbardziej lubię tą wymianę energii, która jest, wiesz o co chodzi, że jak my, jakby ogólnie za to kocham branżę kreatywną.
Tak.
Ważne, czy ja rozmawiam z fotografem, czy z grafikiem, czy z oświetleniowcem, czy z producentem, czy z realizatorem, czy z artystą, czy z kimkolwiek innym. Uważam, że zawsze znajdziemy jakieś, wiesz, takie pole do porozumienia, nie? Ja ogólnie kocham to właśnie, że to jest ta taka wymiana tej kreatywnej energii i, i to czuć ogólnie. Ja ogólnie odkąd mieszkam w Trójmieście, to znaczna większość ludzi, z którymi na co dzień rozmawiam, są ludzie właśnie z branży kreatywnej. Czasami po prostu mam wrażenie, że nie mam o czym gadać z, że tak powiem w cudzysłowie, normalnymi ludźmi, wiesz o co chodzi? I, i właśnie to jest to, co, co najbardziej lubię. Czego nie lubię? Nie wiem, czy tak do końca tego nie lubię, ale, ale na pewno jest to coś, o czym trzeba pamiętać, że czasami jest to nieprzewidywalne. W sensie jeden miesiąc może być zajebisty, a drugi może być mega słaby. I to z, ogólnie jeśli chodzi o zlecenia, a czego tak naprawdę nie lubię? Nie lubię robić poprawek. O. <laughs> Nie lubię robić poprawek. I to, to chyba jest jedyny minus tego wszystkiego. Chociaż to, że nie lubię ich robić, to nie znaczy, że nie są potrzebne, bo czasami zrobimy serię jakichś poprawek, to, to w sumie siadam i myślę sobie, w sumie, w sumie to jest nawet lepsze, nie? Mimo że na początek mi to nie siedziało.
To możesz jeszcze powiedzieć o najlepszym teledysku.
No. To jest taki francuski raper, nie wiem jak to się czyta dokładnie. Ziak Akimbo. Taki bardzo mocny też teledysk fabularny, no fabularny można powiedzieć, że jest fabularny. Ogólnie zajebistą symbolikę ma i, i czasami właśnie jak pokazuję go znajomym, to oni nie kumają, o co w nim chodzi. I ja wtedy przewijam do tyłu i mówię, patrz tu. Potem przewijam trochę, patrz tu, widzisz to? I teraz się dzieje to po tym, nie? Ja lubię takie rzeczy. Właśnie to jest to, co mówiłem, że lubię jak opowiada więcej niż widać na pierwszy rzut oka. Nie znam francuskiego, ale dzięki temu klipowi domyślam się, o czym jest ogólnie numer i, i jakie jest przesłanie tego, więc to jest taka, wiesz, kolejna warstwa wizualna. A jeszcze tak na koniec ode mnie chciałbym pozdrowić wszystkich ziomali z Gdańska, z którymi działam, działałem i będę działał. I dziękuję wam za wszystko.
Klap.
Pozdro.
Pozdro, pozdrowienka.
<laughs> Siema.